Imieniny babuni 8 września były obchodzone w pierwszą po ósmym sobotę. Tego dnia zapraszała babunia na podwieczorek do siebie, ale nie przyjmowała życzeń ani prezentów. Lubiliśmy bardzo takie podwieczorki i w naszym języku mówiło się, że idziemy do babuni na bal. Antoś patrzył trochę zazdrosnym okiem, jak zaraz po obiedzie wkładałam biały muślinowy fartuszek na odświętną sukienkę i biegłam do babuni pomagać, bo to był mój kobiecy przywilej. Niewiele było tego pomagania. Na stole był już ustawiony błękitny serwis z rysunkiem kłosów i maków czy anemonów, a mieszkanie było zawsze czysto utrzymane przez babunię służącą Leosię. Ale babunia rozmyślnie nie nakładała nic na talerze, wiedząc, jaką mi sprawia rozkosz takie gospodarzenie. Rano byliśmy z rodzicami, aby babunię powitać, gdy wracała z kościoła, i obiad był u nas, ale bal wprowadzał nas na parę godzin w atmosferę domu babuni. Ten dom składał się z trzech malutkich pokoików i kuchni, w której spała Leosia. Między kuchnią a pokojem babuni były żółte drzwi z bardzo wysokim progiem. W tej małej kuchni z powodu imienin ruch. Leosia gotuje kakao i piecze świeże bułeczki. Jest to młoda, spokojna i stateczna dziewczyna, córka leśnika Pietkiewicza. Służyła jako pokojowa w Kurtowianach, potem u nas i u babuni. W kuchni jest czerwona podłoga z cegieł, przy wejściu piec kuchenny, pod oknem stół. W jednym rogu szafa, w drugim ołtarzyk. Wisi kilka świętych obrazków i stoją ogromne bukiety papierowych kwiatów. Łóżko Leosi przykryte białą, sztywno nakrochmaloną kapą, a na niej równe, sztywne, białe poduszki. Na oknach kwitną czerwone pelargonie, bo Leosia jest amatorką kwiatów i ma nawet własny ogródek, w którym kwitnie groszek, rezeda, rosną szabelbony i zielona ruta. W kuchni gorąco, a w mieszkaniu babuni zawsze chłodno, nawet latem. W saloniku pali się porcelanowa lampa, ale starsi wolą nie ruszać się z miejsca i po podwieczorku zostają w jadalnym. Babunia czyta listy od siostry Wandy, od Minejków. W Dubnikach budują nowy pałac na miejscu kochanego starego domu, którego fotografia wisi nad babuni biurkiem. Anulka, babuni bratowa Morykonianka, przeniosła się z Terenią do Wilna. Henio chorował, Dzinia uczy się świetnie, dzieci Henryka Sienkiewicza i tak dalej. W saloniku mamy ilustracje do tych listów, fotografie nad babuni biurkiem. Sienkiewicz na polowaniu, Dzinia w białej sukience między kłosami żyta, Henio mały i Henio większy, babuni siostry i zmarli bracia. A na ścianach kilka olejnych portrecików. Babuni matka Emilia Wawrzecka, chuda i ostrolica w przeciwieństwie do dobrodusznej twarzy męża Tomasza Minejki. Tu wiszą i powiększone fotografie dziada i wuja Zygmunta. Cały umarły świat najbliższych babuni.
Podczas balu robimy z tatusiem przegląd tych fotografii i znamy historię każdej twarzy, która ze ściany się uśmiecha. Na biurku mamy jeszcze szereg zabawek. Są to przyciski, pies z metalu, pies z drzewa, lew do psa podobny i wycieraczka do piór. Biały porcelanowy gołąbek na gnieździe z czarnych i szarych szmatek, na których widnieją moje niewprawne ścięgi. Po wydarzeniach rodzinnych omawiają dorośli to, co babunię zawsze żywo obchodzi, a częściowo opiera się na kasie ojca, to jest dobroczynność. Babunia zachowała na swoje osobiste wydatki dochód z niewielkiego folwarku z Zakiszek. Dochód ściśle określony sumą dzierżawy płaconej przez Kęstowicza. Wydaje mi się, że suma ta w dużej części rozchodziła się między biednych, ale nie wystarczała i babunia wyprosiła u ojca garniec mleka, to jest 4 litry, i rozmaite bezpłatne lub ulgowe mieszkania i opał dla protegowanych. W miasteczku za plebanią miała oddane do swego rozporządzenia dwa domy z ogrodami. W jednej chacie były cztery darmowe mieszkania, z drugiego zrobiono przytułek dla ubogich, starych, chorych i kalek. Prowadzenie takiego przytułku nie było łatwe. Ubodzy mieli swoje przesądy i przyzwyczajenia. Rodziny, chcąc się pozbyć ciężaru, przywoziły chorych, którzy bardzo obciążali resztę. Przez parę lat leżało czterech takich paralityków. Na razie brała babunia do ubogini, w cudzysłowie, wszelką biedę. Potem segregowano, przyjmując tylko tych, co w domu nie mieli opieki i byli zupełnie samotni lub opuszczeni. Zaczęło się od kilku, kilkunastu, wreszcie kilkudziesięciu ubogich, gdy babunia oddała zorganizowany przytułek przez siebie założonemu Towarzystwu Dobroczynności. Największym umartwieniem dla ubogich był zakaz żebrania. Był on powodem, że nieraz po kilkumiesięcznym pobycie uciekali i znowu wracali z nadejściem chłodów. Wreszcie musiano się zgodzić na kompromis i pozwolić w dniu 1 i 2 listopada, że mieszkańcy Ubogini rozsiadali się pod kościołem i żebrali z innymi wolnymi kolegami. Przykrością innego rodzaju była konieczność chodzenia do łaźni. Opozycja była tak silna, że nieraz używano babuni, aby swoją powagą zmusiła opornych do mycia się. Zresztą ubogini nie była na to, aby ludzi przerabiać. Miała na celu przygarnięcie ludzi bezdomnych, niezdolnych do pracy i nieszczęśliwych. W ubogini miała babunia płatną kierowniczkę, jakby się to teraz mówiło, ale dawniej nie znano takich terminów i mówiono, że przyszła do starszej pani gospodyni Tekla. Była to zupełnie prosta kobieta, oddana kościołowi i służbie dla nieba. Przy pomocy służącej chorej na padaczkę gotowała, doglądała chorych krów i świnek, bo wtedy mieli swój ogród, krowę, kozy i dwie świnie.
Sprawy omawiane przy podwieczorku nie dotyczyły zorganizowanej dobroczynności. Babunia miała jeszcze moc innych kłopotów. Liczne rodziny, które potrzebowały pracy, ktoś chory, jakieś dziecko sierota i tak dalej, i tak dalej. Ojciec słucha, radzi i kończy się zwykle na jakiejś dodatkowej kwarcie mleka czy pozwoleniu paszenia kozy po rowach. Zresztą ojciec sam przysyła babuni stołowników. Wynalazł taką Szylingową z dziewięciorgiem dzieci. Pomaga pani Szytejkowej w wychowaniu trzech córek i pani Łabanowskiej. Do wojny 1914 roku pracę rozpoczynano i kończono ze słońcem. Najdłuższy był Dzień Kobiet. Gospodyni i kucharka wstawały o świcie, latem dzwoniono na robotę o 5, o 7 godzina przerwy, śniadanie, w południu 2-3 godziny obiadu, podwieczorek w polu. Nie było prawie miesiąca bez dodatkowych świąt w tygodniu, a w sobotę tańczono w oficynie do 9. O 9 latem, może trochę później, drzwi się zamykano i każdy musiał być u siebie.